O kurwa! Dawaj ich! Dawaj ich! Aro! Aro! To jest Aro, widzowie, to jest Aro, powtarzam! Ta postać tutaj, gdzie myszką trzymam, to jest Aro! Powtarzam! W filmie Saga Zmierzch! Ten tutaj, gdzie już tą myszką, to jest Aro, Aro! Dobrze! Aro poszedł! Koniec Aro! Dobrze! Haha! Co on tam powiedział? To mam tak, 20, 30,
Zobacz. 40. No już zarobiłeś 60 zł.
60 zł dałem!
Kurwa, chłopie. To też na pół dzielimy?
Też na pół.
Nie, nie, Dawidku. Nie może być taki dla mnie dobry. Bez przesady.